Witajcie moi widzowie. Nowe monetki w kolekcji. Jest to prezent niezły, prawda? Na moje imieniny. Tak, taki dostałem elegancki prezencik, kochani. Ci, co wiedzą, co ja lubię, no to, no to widzicie, wiedzą. Takie pudełeczka. Elegancko się to prezentuje. Jak wiecie, mam troszeczkę lustrzanek, ale w takich eleganckich pudełeczkach to jeszcze nie. Oczywiście do tego certyfikat Narodowego Banku Polskiego. No i co my tu mamy? Nominał dziesięć złotych, srebro próby dziewięć dwa pięć, stempel lustrzany, średnica trzydzieści dwa milimetry, masa czternaście i cztery grama, nakład do piętnastu tysięcy, projektant Robert Kotowicz, producent, producent Mennica Polska S A na zlecenie Narodowego Banku Polskiego. No nieźle się to prezentuje, kochani, nieźle, zobaczcie, to się tu wyjmuje ze środeczka. No i można to sobie czy jakoś tam postawić elegancko, jeżeli ktoś sobie życzy. No i co tutaj, zobaczcie, zobaczcie, stulecie czynu zbrojnego Polonii Amerykańskiej. No nieźle, nieźle, zobaczcie tylko, jak to wygląda. Rzeczpospolita Polska. No elegancko, jakby ktoś chciał oczywiście, jak to się robiło, żebym was tutaj, a tutaj. Oczywiście można tu się dostać do tego etui, otworzyć, dostać się do tej monetki, która jest w kapslu. No i, <clears throat> i tak to wygląda. Druga też monetka, my Polacy, tysiąc dziewięćset osiemnaście, tak, dwa tysiące osiemnaście, też w etui. Certyfikat, nominał dziesięć złotych, srebro próby dziewięć dwa pięć, stempel lustrzany, druk U V, kod dwadzieścia jeden, średnica trzydzieści dwa milimetry, masa czternaście i czternaście grama, nakład do dwudziestu pięciu tysięcy, projektant Robert Kotowicz, producent Mennica Polska S A na zlecenie Narodowego Banku Polskiego. No i ta sama sytuacja, wyjmujemy sobie z eleganckiego etui, możemy to sobie wyeksponować, postawić. My, my Polacy, dumni i wolni.
O, może teraz będzie to jakoś lepiej widać. No, prezentuje to się ciekawie, prawda? Szczególnie, szczególnie w tym ozdobnym etui. Ta sama sytuacja, tutaj się możemy do tego skarbu dostać, jeżeli bardzo chcemy. Tu na jakimś, na jakiś magnes to widzę jest zamykane. No i tak, moi drodzy, takie dwie monetunie dołączają do mojego zbioru. Dawajcie łapencję, dawajcie subskrypcję i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.